Cześć, tu Maciek Cigler z sukcesstudio.pl. Pozwól, że podzielę się króciutką historyjką sprzed paru dni. Wraz z moimi współpracownikami postanowiłem się wybrać na spotkanie na żywo. Bardzo rzadko mamy okazję takie spotkanie przeprowadzić, ponieważ jesteśmy trochę porozsiewani po różnych miejscowościach. Trzeba ściągnąć ekipę do Lublina. Są to trochę problemy. I sporą część grupy udało mi się zebrać, nie wszystkich niestety, żałuję. Przepraszam Bartku, przepraszam Justyno. No, nie udało się. Tym razem może jakoś inaczej to wymyślimy. W każdym razie cała ekipa, która mogła, pojawiła się w danym terminie, w danym lokalu. Lokal wybrali sami. Ja zaproponowałem akurat, że umówimy się na pizzę i mieli wybrać sami lokal, bo być może, że lepiej znają jaki. No i super. Wybrali. Nie będę mówił jaki, bo to nie jest istotne. I proszę sobie wyobrazić, przychodzi 6-7 osób na pizzę. Ja zamawiam tę pizzę, podając nazwy, jakie tam sobie wybrano i okazuje się, że ja natychmiast muszę za nią zapłacić. Nie jest to dla mnie problemem, no bo przecież i tak nastawiłem się na to, ale no w tym momencie zaczęło mnie zastanawiać. Przepraszam bardzo. Przychodzę do lokalu, 6 osób, zamawiam ileś pizz, zamawiam jakieś coś tam do picia, inne rzeczy, być może, że chciałbym też zamówić, no ale tu od razu już muszę płacić rachunek. Nie mogę sobie otworzyć rachunku. Czy ten lokal traktuje mnie jak złodzieja? I tutaj najlepsze podsumowanie jednego z moich współpracowników, który powiedział wprost: w ten sposób w sumie sami się pozbawili napiwków. No i tak właśnie było. Niestety, ale napiwku nie było tym razem. Dlatego, że skoro poczułem się, że jestem traktowany jak złodziej, bo co, zabiorę pizzę i przebiegnę na drugi koniec, z drugiego końca lokalu przez drzwi, które są koło baru i nie zapłacę? No bez jaj, no w czym problem? Są kelnerki, to nie jest mały lokal. Ileś kelnerek, ilość ludzi na kuchni, ilość barmanów. W czym problem? No ale jeżeli tak traktujesz klientów, no to tak to wygląda. A jak to wygląda na stronie internetowej? Czy też traktujesz klientów jak złodziei? Czy traktujesz ich jak potencjalne zło? Czy traktujesz ich jak idiotów? Zastanówmy się nad tym, bo to właśnie jest temat dzisiejszego odcinka. Chcę pokazać Ci, jak bardzo istotne jest zamieszczanie informacji o cenach na stronie internetowej. Zapraszam do oglądania części merytorycznej tego filmu.
Cześć, nazywam się Maciek Ziegler. Na co dzień wraz ze współpracownikami zajmuję się wspieraniem małych firm i mikroprzedsiębiorstw poprzez doradztwo oraz wdrażanie nowoczesnych rozwiązań. Specjalizuję się w sprzedaży, marketingu, uczciwym prowadzeniu biznesu oraz wykorzystaniu technologicznych rozwiązań, które ułatwiają prowadzenie działalności. Wspólnie z moim zespołem zapewniamy kompleksowe wsparcie naszym klientom. Razem z moimi współpracownikami tworzymy grupę SukcesStudio, na którą składają się SukcesStudio, konsultacje dotyczące biznesu, marketingu, sprzedaży oraz rozwiązań informatycznych, to wszystko wspomagające. Strony, które sprzedają. Tworzymy strony, które przyciągają klientów, generują sprzedaż oraz zasięgi. Strony, które są inwestycją, która ma się zwrócić, a nie tylko kosztem. Agencja kontentowa. Piszemy świetne teksty do stron, sklepów i mediów społecznościowych, opierając się na twardych danych analitycznych, przy okazji pozycjonując strony internetowe czy sklepy. YouTube dla firm. Prowadzimy kanały na YouTube, nagrywamy filmy, montujemy, zakładamy nowe kanały, porządkujemy już istniejące, wypełniamy je treściami wideo, graficznymi, jak i tekstowymi. Sukces Ads. Prowadzimy efektywne kampanie reklamowe w Google, na platformach Meta, Facebook, Instagram oraz LinkedIn, podkręcając to wszystko, co wymieniłem wcześniej. Kursy SukcesStudio. Platforma z kursami przygotowanymi przez naszą ekipę SukcesStudio. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i prezentuję na tym kanale, często poruszam tematy związane z nowoczesnymi technologiami i ich praktycznym wykorzystaniem w biznesie. Jestem praktykiem, działam od wielu lat, więc tutaj chcę się dzielić wiedzą, doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Wyobraźmy sobie hipotetyczną sytuację. Chcę wejść na stronę. No, mamy ten słynny proces zakupu. Pierwsza część to mam problem lub wyzwanie. Później przechodzę do etapu koncepcji. No i na etapie koncepcji częste pytanie, jakie sobie mogę zadać, jest takie. Ile to kosztuje? Nie chodzi mi teraz dokładnie, że to musi być dokładnie 77 782 zł i 36 groszy. Nie. Chodzi mi o Rząd wielkości. Ile? Płaci się za metry, za kilometry, za co się płaci i ile? Ile coś takiego mogłoby kosztować? I wyobraźcie sobie, jak dużo jest firm, które nie podają tej prostej informacji. Ale ja tego jako klient oczekuję. Ile będzie to kosztować? Nie wiem, nieważne, czy to będzie wynajem samochodu, czy to będzie detaling samochodu. Mam samochód takiej a takiej marki, ile będzie kosztować? Mi nie chodzi o to, żeby ktoś powiedział co do złotówki. Ja wiem, pierwsza odpowiedź będzie to zależy. Ale okej, niech ja wiem, że to zależy, to jest od, nie wiem, za detaling samochodu od 500 zł do 5000. Bardzo szerokie widełki, ale okej. Czyli maksymalnie zapłacę za to 5000. Super, zobaczmy, co mogę otrzymać za 5000, a co dostanę za 500 zł. Mam jakieś podstawy do tego, żeby coś znaleźć, żeby zastanowić się, czy ta w ogóle koncepcja jest dla mnie, bo to najczęściej jest pierwsze pytanie, jeżeli wchodzę na stronę internetową i zastanawiam się nad jakimś rozwiązaniem. Czy to rozwiązanie jest dla mnie? I jednym z pierwszych rzeczy jest cena. Nie oszukujmy się, jest cena, dlatego że muszę wiedzieć, czy to mnie na to w ogóle stać. Ja wiem, dla kogoś, kto sprzedaje produkt, szczególnie bardzo skomplikowany, no weźmy nawet strony internetowe. Możesz u mnie na dzień dzisiejszy kupić stronę za 3,5 tysiąca złotych, najtańszą. Możesz kupić stronę za 7 tysięcy, a możesz kupić za 17 tysięcy, powiedzmy. Okej, to wszystko dotyczy strony internetowej, a może być i za 20 parę tysięcy strona internetowa, nie ma problemu. Ale tu jest pytanie, to zależy od tego, nie od tego, jaki masz budżet, tylko, no to od tego też, ale tak naprawdę zależy od tego, co chcesz mieć na stronie. Jeżeli dopiero z nią startujesz i w ogóle chcesz zacząć, to może ci wystarczy strona za 3,5, a może ta za 7 tysięcy. Ale jeżeli już wiesz, że będzie duży ruch na stronie, że przerabiasz stronę starą na nową i teraz oczekujesz, że ruch będzie ogromny, no to może warto poprowadzić klienta konkretnymi ścieżkami. Jeżeli tak, to potrzebny jest UX-owiec, który to wszystko zaprogramuje, a potem programista, który po prostu to wszystko poskłada. No i wtedy dochodzimy do tego, ile to będzie kosztowało. Podając widełki, możesz to mniej więcej określić, jak to będzie wyglądało. I to jest najczęściej strzał w dziesiątkę. Nie chodzi mi na tym etapie o dokładną cenę, ale o rząd wielkości. Ja chciałbym to wiedzieć. I zrozum, że tak to po prostu działa. A co, jeżeli nie?
Wpadasz w frustrację, prawda? Jeśli jesteś na stronie jakiejś firmy i nie ma podanej informacji o cenie, szukasz, szukasz, przeglądasz, no nie ma. Zakopali, schowali, w ogóle nie podają takiej informacji. Jakie emocje wtedy odczuwasz? Zastanówmy się nad tym, chociaż przez chwilę. Po pierwsze, czujesz się sfrustrowany, sfrustrowana, dlatego że przeszukujesz tą stronę i nie ma tej podstawowej dla ciebie informacji. Więc nie wiesz, czy w ogóle cię stać, a skoro nie wiesz, to na pewno nie zadzwonisz, no bo umówmy się, mam zadzwonić tylko po to, żebym usłyszał, że to jest 15 tysięcy, tak? No i powiem, no nie, jednak mnie nie stać. No, nie lubię takich telefonów. Ty lubisz? Więc na pewno wolałbym zobaczyć to na stronie, bo nie muszę dzwonić, nie muszę przyznawać się do tego, że to nie jest rozwiązanie dla mnie. Tak jak w tym starym dowcipie, co do banku w Szwajcarii przychodzi klient z taką ogromną walizą, którą wciąga na kółkach, przychodzi i pochyla się do kasjera i mówi: mam tutaj 10 milionów dolarów, chciałbym je zdeponować w państwa banku. A na to kasjer: proszę pana, bieda to żaden wstyd, nie ma problemu. No właśnie, to jak to jest? Ale jest jeszcze opcja numer 2. Opcja numer 2 jest następująca. Mówisz sobie, chwila, to ja jestem klientem, to są moje pieniądze. Moje pieniądze, które mam tutaj wydać. Mam prawo wiedzieć, ile mam wydać. A tutaj nie znajduję takiej informacji. Więc jak to jest? Najbardziej denerwuje cię to, że zdajesz sobie sprawę z tego, że firma wie o tym, ile to kosztuje, ale tą informację przed tobą ukrywa. Czujesz, że to jest nieuczciwe. Tak jak w wspomnianym na początku przykładzie, gdzie jeżeli dowiedziałem się, że już muszę od razu zapłacić, poczułem się jak złodziej, że ja ucieknę z tym. Nie ma sprawy, ludzie, ja wam mogę zapłacić. A na koniec chcę fakturę. Wyfakturujmy to w momencie, kiedy będę całość rachunku miał opłaconego. No w czym jest dla mnie problem? No ludzie, zamówienie 4-5 pizz to nie jest dla mnie majątek, naprawdę.
Mogę sobie na to pozwolić. To nie jest dla mnie problem. Zamówienie jeszcze kilku napojów też nie jest dla mnie problemem. Ile wam mam zostawić? 300 w tym momencie? Nie, nie, bo my już musimy paragon, bo my nam się pomyli. Kurwa, to co? Przepraszam. Nie macie kartek jakichś, żeby sobie to zapisać, czy coś? No ludzie, gdzie ja przyszedłem? Restauracja na 20 parę stolików, czy 30 i nie są w stanie połapać się, ile za co trzeba zapłacić? Wow! Po prostu szok. I co gorsze, to nie jedyna restauracja. Wokół w odległości 300 metrów znajdę 15 restauracji, bo takie miejsce zostało wybrane. Byłem tam ostatni raz. Chyba wiesz dlaczego. I teraz, jak myślisz, jak do tego podchodzi klient? Czy powie sobie w ten sposób, nie, no to generalnie w porządku, że firma nie podaje na swojej stronie cen, no bo to jest bardzo skomplikowany proces wyliczenia tego. To jest bardzo trudno wyliczyć, ile to może kosztować. Na pewno jest wiele wariantów, których ja nie uwzględniam. No i dlatego nie są w stanie podać na stronie jakichkolwiek kosztów, nawet widełek od do. Albo mniej więcej to może być około, bo tego się nie da wyliczyć. Myślisz, że tak właśnie podchodzą do tego klienci? Stanowczo nie. A czy ty tak podchodzisz? Wyobraź sobie, że chcesz kupić cokolwiek, na przykład paliwo na stacji benzynowej i co? Tankujesz samochód, a potem dopiero się dowiesz, ile to będzie kosztowało? Albo idziesz do restauracji i nie ma cen w menu. Nie, nie, proszę pana, my panu powiemy, ile pan zapłaci, jak będzie pan kończył, jak pan tu będzie wychodził. No chwila, to ja dziękuję, ja pójdę do innego lokalu. To ja pojadę na inną stację benzynową, gdzie mam dystrybutor, mam konkretne ceny, tak? Tego oczekujesz. A na swojej stronie nie zamieszczasz cen. To jak to jest? A może robisz w ten sposób, że mówisz sobie w ten sposób, no skoro nie ma tutaj cen na stronie, to ja może do nich zadzwonię. Tak? No na to liczą firmy, które nie zamieszczają cen na stronie. A jak jest w praktyce? No cóż, nie oszukujmy się, ale zaczynasz szukać na innych stronach. I w końcu być może, że znajdziesz taką, gdzie ceny są. Jak myślisz, z którą się firmą potem będzie taki klient komunikował jako pierwszą? Z tą, która podała ceny, czy z tą, która to ukrywa? Dobrze się nad tym zastanów. Dobrze się zastanów nad odpowiedzią na to pytanie.
Na koniec podam Ci jeszcze trzy powody, jakie podają najczęściej firmy, aby uzasadnić to, dlaczego cen nie ma podanych na stronie. Proszę bardzo, oto miejsce pierwsze. Każde rozwiązanie w naszej firmie jest inne i ceny się różnią. Należy w sumie powiedzieć, że cena, odpowiedź jaka cena, to zależy. Zawsze i wszędzie. Nasza firma jest wyjątkowa, jedyna w swoim rodzaju na rynku i to wszystko zależy od tego, co zależy. Czy taka odpowiedź Cię satysfakcjonuje? Chyba niekoniecznie. Zobaczmy opcję numer 2. Jak podamy ceny na naszej stronie, to pozna je konkurencja. No, po prostu śmiech na sali. Myślisz, że w konkurencji są idioci? Myślisz, że nie wiedzą, jakie są u was ceny? Naprawdę? No to bardzo nisko ich cenisz, naprawdę. Jeżeli uważasz, że konkurencja nie wie, jakie wy możecie mieć ceny. Jeśli ujawnimy nasze ceny, nasi klienci nie będą naszymi klientami. Naprawdę? To jest coś takiego, jakbyś mniej więcej powiedział coś takiego w zamian. Jak będę uczciwy, to nie będą ze mną robić interesów. No naprawdę? Naprawdę tak jest? Właśnie zauważ coś, co chcę pokazać Ci na koniec, bo to jest mega ważne. To, co Tobie na początku podałem, może się wydawać, że chodzi generalnie o tą przejrzystość. Ale tak naprawdę chodzi o psychologię, a o psychologię, o zaufanie, o tą walutę, która jest w tej chwili najdroższa. Zaufanie jest walutą XXI wieku. Jeżeli ty nie podajesz cen na stronach, to oznacza, że nie ufasz swoim klientom. Ceny muszą być podane. Niech to będą widełki, niech to będą przybliżone, niech to będzie opisany przypadek, że klient zrobił to, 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 zrobiliśmy dla niego to, to, to i zapłacił tyle. Ile będzie w Twoim wypadku, przepraszamy, ale musimy wyliczyć. Ale tu masz trzy przypadki takie i ci zapłacili tyle, bo trzeba było u nich to, to, to. Uwzględniliśmy takie, takie, takie elementy, dodać trzeba było to, tamto, siamto i owamto. I okej, ja rozumiem, że cena to zależy, ale zrozum, że na etapie koncepcji Ja muszę wiedzieć. Muszę wiedzieć, ile będzie mnie kosztowała cała impreza. Jeżeli nie jesteś mi w stanie tego powiedzieć, uciekam do kogoś innego. Konkurencja jest w większości branż naprawdę duża. A nawet jeżeli nie znajdę firmy w moim mieście, to poszukam w innym mieście. W dzisiejszych czasach też nie jest to problemem. Więc pamiętaj, zaufanie to waluta XXI wieku. I podawanie cen to jest budowanie zaufania Twoich klientów do Ciebie, bo podajesz, że taka jest cena, a wynika ona z tego. Okej, to jest dla mnie w porządku. Że cena jest zaznaczone, że cena może się różnić w Twoim wypadku, jeżeli wybierzesz taką czy siaką opcję. To rozumiem. Ale na etapie koncepcji ja chcę wiedzieć widełki odtąd dotąd i to mi wystarczy. Ja naprawdę się nie chcę spowiadać do Ciebie dzwoniąc i pytając, czy mnie na to stać. Bo w dzisiejszych czasach, jak mam zadzwonić, to najczęściej już zadzwonię z konkretami. Na kiedy to może być? I czy masz czas? Czy się podejmiesz tego? Prawda? Więc do tego powinno po prostu to zmierzać. Mam nadzieję, że w tym filmie pokazałem Ci, jak bardzo istotne jest szanowanie klientów od strony finansowej, od tej ceny, która bardzo wpływa na to, jak będziesz postrzegany, jak będzie postrzegana Twoja firma i Twoja działalność. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że ma dla Ciebie dużą wartość i wyciągniesz z niego jak najwięcej. Mam nadzieję, że wyjaśniłem Ci w prosty sposób, jak bardzo jest istotne podawanie cen. A teraz, jeżeli film Ci się spodobał, poproszę łapkę w górę. Naciśnij przycisk subskrybuj oraz symbol dzwoneczka. Jeśli nie subskrybujesz kanału, to może warto. Mój kanał to SukcesStudio pisane razem. Tam znajdziesz już ponad 500 filmów, więc warto tam zajrzeć. A jeżeli chcesz te filmy jeszcze dobudowane o dodatkowe treści, różnego rodzaju infografiki, tego typu rzeczy, zapraszam Cię też na stronę internetową sukcesstudio.pl. Tam znajdziesz bardzo dużo treści poukładanych w odpowiednie kategorie, więc łatwo jest znaleźć konkretne, interesujące Cię materiały. Bardzo dziękuję za oglądanie, życzę Ci wszystkiego dobrego, niech wszystko układa Ci się jak najlepiej. Życzę Ci miłego dnia, wszystkiego dobrego i powodzenia w biznesie. Na razie, trzymaj się.